Okres świąteczny to zwykle czas rodzinny, pełen spokoju i szczęścia. Tymczasem w Białym Dunajcu Zima, bo tak ma imię nasza nowa podopieczna, spędziła je na krótkim łańcuchu, dbając o swoje szczenięta, nie mogła im dać wiele, bo wiele nie miała. Dzięki szybkiej interwencji Zima wraz z czterema szczeniakami trafiła pod naszą pieczę. Jedno ze szczeniąt, ze względu na przepuklinę, zostało zakwalifikowane do zabiegu zaraz po nowym roku. Czeka nas ogrom pracy z nowymi podopiecznymi. Szczenięta są zarobaczone, wymagają, poza profilaktyką, badań weterynaryjnych. Zima jest niedożywiona. Po badaniach będziemy w stanie powiedzieć, z jakimi problemami zdrowotnymi musimy się uporać. Prosimy Was o pomoc. Kolejnych 5 żyć pod naszymi skrzydłami wymaga zabezpieczenia finansowego na czas powrotu do zdrowia i znalezienia domów. Szczenięta Zimy to dwóch chłopców i dwie dziewczynki.